Cześć, witajcie. Jeszcze tego Wam nie pokazywałem na moim filmiku. Mamy tutaj taki sklep, taki market z mrożonkami. Zobaczycie, co w takim markecie się znajduje. Także wchodzimy i może przy okazji też coś kupię. Dawno tutaj nie byłem. Idziemy. Za chwilę się zamyka, więc mam mało czasu. Jak widzicie, mamy tutaj różności zamrożone. Pełno jakichś nuggetsów w różnej formie. Nawet mamy cebulę, zobaczcie, warzywa. Tak, taka cebula, zobaczcie, na przykład czerwona, kilogram 2,39 za taką wielką pakę cebuli. Czy się opłaca? No to dlaczego nie? Myślę, że aż źle to tak nie smakuje, ale brokuł. Taka wielka paczka brokułu za 2,39. Chętnie wezmę. Naprawdę pełno takich rzeczy jest. Zobaczcie, jakieś różne stripsy, gyrosa, nie wiem, frytki jakieś panierowane, nuggetsy, wielkie paczki. Takie nuggetsy kilogramowe 6,49. Całkiem, całkiem znośna cena, nie jest tak źle. Nie wiem, ja to jakiś uzależniony jestem, ale jak widzę takie chipsy keczupowe, to chętnie je wezmę. Jeszcze nie jadłem. Od razu dwie paczki, dobra, jedne cebulkowe. To zawsze fajnie wchodzi. Jestem na mrożonkach, a kupuję chipsy. Zobaczcie, kilogram zapiekanek, cztery takie wielkie zapiekanki za 4,99. Kurde, taka fajna rolada, 5 takich rolek za euro 35, bardzo się opłaca. Ja na przykład lubię, biorę. Jak myśleliście, że w Polsce te B-Powery to jest duży energetyk, to nie, zobaczcie, tutaj robią nawet 3-litrowe energetyki. Tak, to jest 3 litry? Tak, 3 litry energetyka w takiej butelce. Szok. Wezmę za to takie ciasto. Myślę, że będzie bardzo dobre. Ta firma jest ogólnie mocno słodka, jeśli chodzi o batony, takie rzeczy. Zobaczymy, jak smakuje ciasto. Słuchajcie, jak już tu jestem, to zobaczymy taki party calzone z salami. Zobaczymy, jak to smakuje. Nigdy nie jadłem i się tylko zastanawiam, które wziąć. Nie, jednak wezmę te. Spróbujemy, jak to smakuje. Nigdy nie jadłem. Może być dobre. To to weźmiemy na test. No słuchajcie, jak już byłem, to musiałem coś wziąć. Nabrałem jakiś głupot, pizzy, chipsów, jakichś tam innych rzeczy. No idę do kasy, bo już zamykają. Tutaj za to zapłaciłem 20 euro, 21 chyba. Ja wiem, że same głupoty, sama chemia, ale na wszystko miałem ochotę, uwierzcie mi. I tutaj macie właśnie rachunek 21,15. No co, fajne rzeczy można kupić, niekoniecznie zdrowe. Nie no, w sumie jest dużo zdrowych rzeczy, ale ja dzisiaj miałem ochotę na to akurat. Pokazałem wam, jak wygląda ten sklep, same mrożonki. Lecimy, trzymajcie się, cześć!